Jest czwartek, 4 lutego, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na losowania. W zdrapkach padły kolejne wysokie wygrane. 140 tysięcy złotych w zdrapce Ekstralinie zdobył gracz w Łomiankach. W zdrapce Kocham Zimę wygrana w wysokości 70 tysięcy złotych padła w Opolu. Również w Opolu w zdrapce Lotek gracz zdobył 40 tysięcy złotych. A w Tychach w Krzyżówce padło 40 tysięcy złotych. Dodam, że w tym roku do naszych graczy trafiły wygrane w zdrapkach na łączną kwotę ponad 85 milionów 200 tysięcy złotych. Gratuluję. Od dziś do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi oraz Multi Multi Plus przy typowaniu 9 liczb będą o 50% większe w tej samej cenie zakładu. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 8, 33, 6, 18, 45, 41, 75, 68, 1, 79, 49, 13, 70, 56, 9, 34, 38, 78, 25 i liczba 28. Ta liczba jest plusem. W Mini Lotto piątki padają praktycznie co losowanie. Wczoraj padły aż 4, każda warta ponad 77 tysięcy złotych. Życzę Państwu kolejnych wysokich wygranych i zapraszam na Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Wylosowane liczby to 19, 7, 11, 23, 24. Żeby zdobyć 250 tysięcy złotych w kaskadzie, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Rozpocznijmy losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 24, 13, 11, 16, 9, 18, 22, 7, 23, 17, 4, 1. Główna wygrana w Superszansie to 2 miliony złotych, ale do zdobycia jest też m.in. 100 tysięcy złotych. Żeby zdobyć taką wygraną, trzeba trafić 6 z 7 cyfr w aktywowanym numerze Superszansy. Poznajmy wylosowane cyfry. 0, 0, 4, 6, 9, 9, 7. Gratuluję zwycięzcom. Główna wygrana w Ekstra Pensji to 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Trzymam kciuki za Państwa wygraną i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 10, 29, 12, 35, 16. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 1. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji grają Państwo o 100 tysięcy złotych w Ekstra Premii. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 22, 13, 15, 1, 10. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 3. Przed nami najważniejsze losowanie wieczoru, losowanie szóstki w Lotto. Dziś trafienie tych sześciu liczb może dać ponad 4 miliony 100 tysięcy złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 37, 41, 29, 23, 49, 31. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. 34, 2, 28, 49, 15, 7. Wyniki losowań znajdą Państwo na lotto.pl. Na tej stronie można też zagrać w Eurojackpot, w którym jutro do zdobycia będzie 45 milionów złotych. Przypominam, że w tym roku świętujemy 65-lecie działalności Totalizatora Sportowego. Ambasadorem jubileuszu został Robert Lewandowski. Dziękujemy, że od tylu lat są Państwo z nami. Wieczorne Studio Lotto dobiega końca, natomiast jutrzejsze losowania poprowadzi Agata Jasińska. Dobranoc.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 45 milionów złotych.